No hejka. Cześć moje zodiakalne <clears throat> bliźnięta. Robimy sobie przekaz dla Was na październik. Dla bliźniąt, na miłość, na uczucia, na relacje. Co w październiku? Co w październiku <clears throat> szykują dla Was gwiazdy, jeśli chodzi o uczucia, o relacje? Co w październiku szykuje dla Was wszechświat? Co szykuje wszechświat dla zodiakalnych bliźniąt, jeśli chodzi o uczucia, o relacje? Proszę o jasny przekaz. Wasza energia na zewnątrz, bliźnięta. Co w głowie, co w sercu, co w zamierzeniach. Energia waszej... O, niech będzie, chciała wylecieć to. To proszę bardzo. Energia waszej osoby na zewnątrz, co ona ma w głowie? Co wasza osoba ma w sercu? I co ona ma w zamierzeniach względem was? Niech sobie spojrzę na spód talii i powiem wam, co się tutaj wydarzyło, dla kogo to jest, tak mniej więcej. Poznacie po historii, słuchajcie. Powiem tak. Wcześniej w tej relacji, chwilę przed październikiem, to tu jest jakaś batalia, sprzeczamy się, w komunikacji nie ma równowagi, kłótnie, sprzeczki, kto mądrzejszy, kto ma więcej racji, wiecie, takie przekomarzanie i tak dalej. Jednocześnie ktoś tu się wykazuje <laughs> dosłownie anielską cierpliwością, ale po tej cierpliwości jest jakaś basta, koniec tego, ktoś odchodzi. Nie umiemy się dogadać. Odchodzę, odsuwam się. Muszę odejść, bo nie potrafimy się dogadać. No i znowu za chwilę po tym odejściu kogoś łapią wątpliwości. Czy dobrze zrobiłem? A może jednak nie? Co zrobić inaczej? Wiecie, ktoś tu kombinuje w głowie, rozmyśla przy okazji, rozmarza się jakaś osoba o przeszłości, o tym, co nas łączyło. I zaraz potem ten ktoś sobie mówi, nie, dosyć tego, nie było tak cudownie, nie idealizuj tej przeszłości, bo ona nie była taka cudowna. Bo ktoś tu już w głowie sobie, wiecie, ojejku, było tak wspaniale. A tutaj wcześniej była walka, tu była walka. I dlatego było odejście, trzeba o tym pamiętać. I teraz tak, wasza osoba, dopytajmy się z drugiej talii, ponieważ to jest miesięczny rozkład, dopytujemy z drugiej talii. Dziękuję. Okay. Dalej poproszę. Dziękuję. O, Dobra. I jeszcze poproszę o jedną. Dziękuję.
Okej. Dobra, powtarzają mi się karty, dublują mi się karty, już Wam mówię, jakie karty mi się dublują. Jakiejś ogromnej cierpliwości, jakiejś równowagi. Ktoś tu po prostu w równowadze, w anielskiej cierpliwości się pojawia. I ta karta mi się pojawia dwa razy. Druga karta, która mi się dwa razy pojawia, to jest karta osoby. To jest energia kobieca, bardzo inteligentna kobieta, ale wiecie, jesteście bliźniętami, tu mnie słuchają i mężczyźni, i kobiety, ale energia kobieca może być w każdym z nas. <laughs> Ale dotyczy to dosłownie bliźniąt, bo to jest wasz trygon, karta mieczowa, czyli osoba bardzo inteligentna. Ktoś, kto patrzy przez pryzmat głowy na świat, nawet na relacje. Jakby tu była ryba, to by mi pewnie pojawiły się puchary, a u was nie. U bliźniąt powietrznych są miecze. Pojawia mi się dwa razy taka energia u waszej osoby i u spodu talii. U waszej osoby pojawia się w głowie ta energia kobiety, która jest inteligentna, która osądza. Wiecie, co ona osądza? I w ogóle odwraca się w głowie od was, bliźnięta. Ona się najpierw w głowie od was odwraca z myślami, a poza tym osądza, wiecie co? Jakieś takie szaleństwo, takie coś jakby za bardzo mnie poniosło kiedyś w stosunku do bliźniąt, w sensie takim zauroczenia, wiecie, namiętności, za bardzo mnie poniosło w stosunku do bliźniąt. Za bardzo byłem ognisty, ognista, za bardzo chciałem nowego początku, za bardzo chciałem szaleństwa z tym moim bliźniakiem. To było głupie. To było głupie, niepotrzebnie dałem się ponieść. Ta osoba tak się pojawia, bliźnięta. Niepotrzebnie dałem się ponieść zauroczeniu, fascynacji erotycznej, wiecie. Ta osoba się odwraca od was i ocenia tą swoją fascynację wami. Ta fascynacja była głupia, niepotrzebna, nie potrzebuję tego. Wiecie co, bliźnięta? Wasza osoba, od razu mówię, wasza osoba bliźnięta może być strzelcem i to by bardzo pasowało tutaj, ponieważ bliźniak jest na kole zodiaku, jest po przeciwnej stronie, jest waszym odbiciem. To jest energia bardzo odpychająca, jednocześnie bardzo kompatybilna z wami. To jest wasze odbicie lustrzane. Energia strzelca. I jeszcze pojawia się energia panny. Może znacie kogoś takiego w swoim otoczeniu. Dalej, co ta osoba ma w sercu? I ta osoba, tak jak mówię, tu się pojawia drugi raz ta karta strzelca, karta balansu, mądrości, stabilności, ale to jest przeszłość. Ta osoba taka była względem was. Ona taka była. A jaka jest teraz w sercu ta wasza osoba bliźnięta? Wiecie co?
Jejku. Ona albo uważa, że wy się chcecie na niej odegrać w jakiś nieładny, nieczysty sposób, albo ona chce się na was w jakiś sposób odegrać, jakoś wam zajść za skórę. Bo tu jest no, znowu miecz i miecz, tylko tu jest jakaś intryga, ta osoba w sercu no nie ma już jasności, ta osoba nie ma czystości względem was w sercu. Nie ma. A na zewnątrz ona się pojawia, ta wasza osoba w październiku jako ktoś skupiony na sobie. Ta osoba idzie ulicą i myśli, jest zamyślona, co ja, nie wiem, co ja w tym bliźniaku widziałem? Muszę się na nim odegrać, koniec z cierpliwością, koniec z balansem. No coś takiego. Ta osoba jest takiej, w takim wejściu w siebie, ale ona nie dochodzi do żadnych szczytnych podsumowań, żadnych, wiecie, ona nie ma jakichś pięknych podsumowań tej relacji. Nie. Uważajcie, bliźnięta, to nie jest dobra energia. Ta osoba nie jest w dobrej energii. Ona wchodząc w siebie nie ma dobrych wniosków. I dalej. Ta osoba przed październikiem złapała się na tym, że ta relacja, w tej relacji coś uporczywie wraca. Ciągle coś wraca, jakieś mechanizmy, być może ta cierpliwość tej osoby. Ciągle coś wraca. Jestem zbyt cierpliwy dla bliźniaka. Najpierw jestem w ogóle zbyt entuzjastyczny, potem jestem zbyt cierpliwy z kolei. Coś tu wraca. Ta osoba to ogarnęła, ona to złapała. Ona już to wie, że tutaj coś wraca jak bumerang, ale to nie jest fajne. I na koniec miesiąca ta osoba w ogóle, albo ona w ogóle cieszy się, że, no ja się boję, że ona coś chce ugrać w niefajny sposób i ona będzie dążyła do tego, żeby jej to przyniosło radość po prostu. Jakby odegrać się na bliźniaku i to ma mi dać radość? Albo cieszy się, ona się cieszy, że, nie wiem, ciągle mi to przychodzi tutaj do głowy, że ona się cieszy, że, no mówię, odgrywa się na was. Cieszy się, że się na was odgrywa. Ona nie wychodzi do was. Ona nie wychodzi do was. Ona będzie w radości, że ona się cieszy, że ona coś, na czymś się złapała, coś, lampka jej się zaświeciła, że tu jest coś nie tak w tej relacji ciągle. I ona to ogarnęła, ona się z tego cieszy. Ona jakby czuła się krok przed wami, krok przed bliźniakiem. Ona jest w radości z tego powodu. Bliźnięta, a wy? Mhm.
Oj, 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 oj. Dobra, dopytajmy. Dlaczego tak? Dlaczego? O Jezu, ale macie karty w tym miesiącu, bliźnięta. Oj, oj, oj. Ale energia. A dajcie spokój, dajcie spokój. A. Masakra. Nie fa. Ojeju. Czekajcie, niech sobie tutaj popatrzę, ale rozkład. Nic, nic, nic ciekawego. Tu się wszystko posypało moim zdaniem. Tu się posypało między wami a waszą osobą. W październiku jest, no, jest źle. Bliźnięta. Jejku. Wy jesteście w ogóle, ja cię nie mogę. W głowie to jakieś uzależnienie od tej waszej osoby. Czujecie się, jakbyście się nie mogli od niej, przestać o niej myśleć, ale to podstawą tego jest złamane serce, jest wielkie rozczarowanie. Rzadko mi się bliźniak pojawia w takim ciężkim mindsetie, w takiej ciężkiej głowie, w takim ciężkim nastawieniu, w takim przeciążonym mentalu. Ja, bliźniak, zdaję sobie sprawę, że to wszystko jest rozczarowaniem, że to wszystko poszło nie tak. Mało tego, że my jesteśmy w jakiś sposób od siebie uzależnieni. Jakbyśmy nie mogli się od siebie uwolnić, nie mogę przestać o nim myśleć, o tej mojej osobie, ja bliźniak. To jest złe, to jest niefajne. Energia ciężkości, braku wyjścia, kołowrotku w mentalu, ale wszystko oparte na rozczarowaniu. Na rozczarowaniu. I tak, odwracacie się. Energia bliźniąt to jest energia w tym miesiącu odwrócenia się od swojej osoby. Ja bliźniak się odwracam. Nie będę rozmawiał, nie będę się... Jejku, to w ogóle jest wasza opozycyjna energia, bo bliźniak jest... Wy jesteście znakiem, wy jesteście energią komunikacji właśnie, rozmowy, działania werbalnego takiego kontaktu. Bliźniak jest od komunikowania. A tutaj wy się w ogóle odwracacie, nawet to jest wasz znaczek, <laughs> wasza symbolika. Wy się odwracacie. Nie będę rozmawiał, nie będę wyjaśniał. Koniec tego. Relacja? Nie, dziękuję, odwracam się. I w ogóle w tym braku komunikacji bliźniak upatruje swoje zwycięstwo. Nie będę rozmawiał, koniec. I ja wygrywam dzięki temu. Ja, bliźniak, dzięki temu wygrywam.
Dzięki temu, że się zabarykadowałem w ogóle, obarykadowałem się przed tą osobą, bo mnie boli myślenie o tej osobie, mnie to boli, mi to sprawia trudność, ciężkość. Robię barykadę, żeby ta osoba mnie już nie zabolała i dzięki temu wygrywam. Przy okazji przestaję się z nią komunikować. To jest bliźniak w tym miesiącu. To jesteście wy. Jejku, jakie czytanie. I jeszcze żeby było na dokładkę i jeszcze, wiecie, jeszcze lepiej. To, co robi bliźniak. <laughs> Patrzcie, patrzcie, jakie wy macie tutaj karty. Widzicie to? Macie dwa razy. Macie dwa razy kartę po prostu upartego osła. Nie wyjdę z żadną komunikacją, z niczym nie wyjdę, ja bliźniak. Nie ruszę się. Nawet palcem. Bliźniak nie ruszy palcem. Ja cię nie mogę, aleście sobie zaszli za skórę. Strasznie. Strasznie zaszliście sobie razem za skórę. Po prostu nie wyjdę, nie ruszę palcem. Zostaję przy tym, co mam. Ja bliźniak. W tym miesiącu. Nie, nie, nie. Ja już coś mam, ja już coś też ogarnąłem. Ja nie jestem w ciemię bity. Ja swoje wiem i ja przy tym zostaję. Nie ruszy się bliźniak. Do was można ewentualnie przyjść z prośbą, ale wy nie wyjdziecie. A co jest tego podstawą? Właśnie to. Bo już ogarnąłem, że ja nie wyjdę. Po prostu nie ruszę się. W komunikacji do tej osoby ja się nie ruszę. Ja nie mogę. Jest szok w ogóle. Jestem w szoku. Nie, w ogóle. Nie, nie ruszycie. Ha. Niesamowity w ogóle rozkład, powiem wam. Niesamowity rozkład. Po prostu zabarykadowaliście się w swoich poglądach, w swoim bólu i w swojej upartości, ale wy uważacie, że to jest wasz triumf nad tą osobą. To jest moje zwycięstwo nad moją osobą. Patrzcie, w ogóle się odwracacie z komunikacją. Całkowicie. Całkowicie. No, słuchajcie, taki rozkład, ja tutaj nic nie poradzę, co mam wam powiedzieć? A, tak to zostawię, no bo to jest czytelne całkowicie dla mnie. Pewnie dla kogoś z was też, dla kogoś, kto to ogląda. Niesamowite, to jest w ogóle kogoś rozkład całkowicie. Ale szok, październik, zobaczcie. Odchodzi słońce i patrzcie, jaka energia przychodzi. Mroczna, mroczna energia. Mroczna energia w październiku. No dobra. Boziu. Dobra, dzięki za oglądanie do końca, dzięki za subskrypcję, za lajki, za komentarze. Dzięki, że jesteście ze mną, moje bliźniaki. Boże, po prostu, o, ale się odwracacie od kogoś, ale się odwracacie. Ode mnie się nie odwracajcie. <laughs> Ode mnie się tak nie odwracajcie. Ale od kogoś się odwracacie strasznie. Tu jest, mówię, tu jest energia, wasza osoba to może być strzelec, panna, ale też inne znaki tutaj wchodzą w grę, wiadomo. Ale odwracacie się całkowicie. Dobra, dzięki, dzięki, trzymajcie się, bądźcie zdrowi, buziaki, pa, pa.